Witam w pierwszym odcinku z gry Conflict Pustynna Burza. A więc zaczynajmy kampanię. Raz mówię, nie mam żadnych save'ów, nie grałem jeszcze. Czy grałem, ale bardzo dawno, nie pamiętam. Tylko szkolenie przechodziłem przed chwilką. I zaczynajmy kampanię. Nie wiem, na łatwym poziomie zagram sobie. Niech będzie tak, niech tak wyglądają stroje. Zaczynajmy. To jest misja pierwsza. Nie pamiętam, o co w niej chodziło. Bodajże tam trzeba było y, uwolnić Foleja, chyba. Jak dobrze pamiętam. Ale niestety będę nagrywał tylko po jednej misji, czasami nawet nie całej, bo ponieważ mam te limity po piętnaście minut, nie wiem, czy zdążę, no nie? Ale będę się starał zdążyć w jednym odcinku zrobić jedną misję. No dobra, załadowała się gra. No i szkoda czasu, żeby oglądać te wszystkie filmiki, więc moim zdaniem lepiej, jak od razu pominiemy wszystko, bo po prostu nie zdążę wtedy tej misji zrobić. Uratować Foleja, naciśnij klawisz celów F jeden, aby uzyskać więcej informacji. Okej, tu misje są po kolei. Ratunek. Foley jest przetrzymywany w niewielkim budynku na północny wschód od mostu. Zabezpiecz pozycję, a następnie uwolnij Foleja. Aha. Tam trzeba iść. To idziemy. Okej. O, dawno w to nie grałem. A, ale bardzo fajna gra. Zapraszam do grania. Gra naprawdę warta. Rozwalić te samochody? Co, to samolot to rozwalił, czy co? Są wrodzy. Wrogowie. Jest tam bieg przed chwilą. Czy teleportował się, czy co? Jakiś lag. Trafić nie mogłem. Dobra, przeładowałem. Okej, mogę iść chyba czysto. Idźmy. O, rozwalę tą beczkę. Przeładujmy. Zobaczmy, co w chatce, znaczy w tym budynku. O, apteczka. Podnosi się klawiszem R. Dobra, idźmy dalej. Tak, którędy teraz tutaj tylko iść? Nie wiem. Pójdę tędyk. Bo chyba i tędyk, i tędyk dojdę tam. Ale tędyk będzie krócej.
Tutaj co jest? A nie, ja już chyba pamiętam. Tutaj jak grałem, żeby przejść jakimś kanałem, to się chyba przechodziło, aby mnie nikt nie zauważył. To chyba wtedy trzeba pójść tędyk. Nie, zobaczmy, pójdę tędyk zobaczyć. Nie wiem, iść kanałem. To jakiś kanał jest. Chyba dobrze idę, wrogów nie widać. Nie, nie idę po chatek, po nic. Nie ma czasu. <laughs> Ktoś jest. Leżą. Idźmy dalej. Dobra. Za mną nikt nie idzie. Czysto, czysto. Idziemy do przodu. No, dobrze mówiłem, że takim kanałem trzeba iść czy czymś. Jest. Ściągłem go. Jakieś beczki? Samochód? Żeby mnie nie zauważył. Może jakieś wsparcie zaraz wezmą i padnę. Czołg? Mam. Bazukę mam. Jest. Czy nie udało mi się go zabić? Nie, jest, dobrze. Udało się. Idźmy dalej. Chyba dobrze idę. O, dobrze, i tu jakoś pewnie zaraz się tak w prawo zawróci tym kanałem. Alarm. No, teraz chyba tędy muszę iść. Tam gdzieś daleko zwierzę było widać. Nawet go nie sięgnę. Dobra, jedziemy dalej. I bodajże, jak dobrze pamiętam, to ten, go, tego Foleja uratuje, to on będzie mi chyba też pomagał teraz. Tu beczka była, to rozwalę. Kurde. Dobra, teraz czy tędy iść? Tak, dobrze, idę tędy. Na razie jeszcze apteczki nie używam, bo mam dosyć sporo życia. No jeszcze mam trochę czasu do nagrywania.
O, kilka strzałów, samochód rozwalony. Dalej co, on leży? Nie. On już padł chyba. Beczki. Przeładujmy. I idziemy. Jakiś inny koleś? Inaczej ubrany. Jakaś odmiana. Kolejny. Dobra, idźmy. O. Nie mogę tego podnieść? Jak go tu uratować? O, bazuka przyda się. A, i klucze są. Strzelają we mnie, czy co? Idą, idą. Szybko. Jeszcze jeden. Przeładuj. Szybko. Dobra. Kluczyk. R. Dobra, okej. O nie, myślałem, że on będzie strzelał, a nie. A nie, będzie strzelał, wziął broń. Dobra, idziemy. Dobra, F jeden dalej. Schwytawszy Foleja, strażnicy zabrali mu ładunki plastiku C cztery. Znajdźcie ładunki C cztery, a następnie użyjcie ich do wysadzenia mostu. Jakiś tam most jest. Ładunki C cztery trzeba znaleźć. I wysadzić to. Aha, on tam stoi. Dobra. Teraz będzie szedł za mną. Okej, dalej. Teraz mam trochę lepiej, bo mi ten pomaga Foley. Chyba trzeba się uzdrowić. Idźmy dalej. Idzie, idzie. Dobrze. A którędy teraz? Tutaj jestem. To idę prosto. Dobra. I gdzieś tutaj muszą być C cztery. Może w jakimś budynku raczej będą. C cztery. Bo gdzie by mogło być? Idę po kolei każdy budynek. O, to jest C cztery. O, akurat w pierwszym budynku. Dobrze. Zobaczmy, co tutaj jest. Ten most chyba trzeba wysadzić, chyba o ten chodzi. Bazuka, A K, amunicja. Przyda się.
Beczka. Gdzie Foley? Gdzie Foley? Mogło jakoś uzdrowić, chyba tak się uzdrowiał. Kurde! Dobra. Zaraz wstanie. Okej, zapomniałem o nim, on tutaj został. I ja musi, on musiał wybuchnąć. Dobra, teraz uleczę, niech się. Jeden. Będzie teraz tak, żeby szedł za mną jak coś. Okej, teraz idźmy do przodu. Jest ich tutaj trochę teraz. <clears throat> Beczki. A tamten czołgał się i go nie widziałam. Tam jest. Gdzie leziesz? <clears throat> Okej. Tam jeszcze na tej ambonie jest tam w środku. Okej. Już po tych budynkach chodził nie będę, bo nie ma czasu. Podłożyć ładunek, to chyba tutaj trzeba. No, to raczej tutaj. Dobra. Teraz odejdźmy kawałek, żeby nie wysadziło nas. <clears throat> Bo już nikogo nie ma, nie będę już po tych budynkach chodził. Chodź tutaj, Foley. Strzelają, strzelają. Gdzie? Tam. Jeszcze tam. Okej, wysadzam to i idę. Dobra, uleczyć się. Albo jeszcze ich porozwalam tutaj trochę. Dobra. Dobra, rozwalamy to. A, buchu ładnie. <clears throat> Zobaczmy, co jeszcze za misję mamy. Ewakuacja. Aha, to już koniec misji. To dobrze, to idziemy. Dojdę do końca i zakończymy odcinek, bo mam jeszcze chyba cztery minutki. Akurat na stykę. Czasu jeszcze trochę zostanie. O. Dobra, idzie. Gdzie on jest? Tak wolno idzie. Aha, tam jeszcze za nim byli. Dobra, idę. Kij z nimi. Gdzie on był tutaj gdzieś? Dobra. Idziemy. Chodź, Fole, chodź. Gdzie? Skąd? Tam. No. Górze, dobra. Idziemy dalej. Którędy tu trzeba było iść? Aha, tutaj, dobra. To, to stąd, skąd ja przyszedłem. Z początka tutaj.
No i tutaj na czerwonym tym się chyba wstanie i samolot tutaj przyleci po mnie. Dobra. Chyba będzie samolot leciał chyba, bo nie widać go. Już go słyszę, to już chyba gdzieś tutaj leci. Słyszę dźwięki samolotu. O, leci, dobra. A więc w tym odcinku to będzie już na tyle. Dzięki za, za obejrzenie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania i oceniania. Do zobaczenia w następnym odcinku.